Uwaga! Asiko balamaye! Asiko balamaye! Nareszcie widzę uśmiech na twoją twarz. Dobrze. Teraz ja mówię chodźcie, a wy odpowiadacie chodźcie, pobawimy się razem. Czyli ja mówię asiko, wy odpowiadacie asiko balamaye. Nie całe zdanie. Ja krótko, wy całe zdanie. Asiko, asiko balamaye. Asiko. A potem powiem ebalamasiko, czyli wszyscy chodźcie, a wy znowu asiko balamaye. Czyli macie naprawdę łatwe, tak? Asiko, asiko balamaye. Asiko, asiko balamaye. Ebalamasiko, asiko balamaye. Dobra, kochani, znamy cały tekst. Tak? Cały tekst znamy. Teraz tak. Będziemy teraz to powtarzać, żebyśmy robili to rytmicznie, tak? Ręce do góry. Nie gramy, tylko będziemy klaskać na początku. Łapiemy rytm. Klask, klask. Asiko! Asiko balamaye! Asiko! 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 Ebalamasiko! Asiko! Asiko! Ebalamasiko! Teraz melodia jest następująca. Już mamy rytm, mamy tekst, brakuje nam tylko melodię, tak? Jeszcze raz zaśpiewajcie tak. Asiko balamaye. Powtórzmy. Asiko balamaye. A drugi raz. Asiko balamaye. Asiko balamaye. Okej, ja pierwszy raz zaśpiewam. Asiko, a wy? Asiko balamaye. Drugi raz zaśpiewam. Asiko, a wy? Asiko balamaye. Jeszcze raz. Ja zaśpiewam. Asiko. Asiko balamaye. I na koniec zaśpiewam Ebalamasiko, Asiko balamaye. Jak ja mówię ojojo, wy powtarzacie ojojo. Ojojo! Ojojo! Ajaja! Ajaja! Eo! Eo! Chcemy. Asiko! Asiko balamaye! Asiko! Asiko balamaye! Asiko! Asiko balamaye! Ebalamasiko! Asiko balamaye! Ojojo! Ojojo! Żartujecie? Tak, żartujecie. Ja cały czas się staram, uczę was śpiewać po afrykańsku, a wy śpiewacie po polsku.
No bo po co?
No właśnie, się potwierdziłaś.
No po polsku można.
Słuchajcie, pamiętacie jedną rzecz. Nie jesteście Maryla Rodowicz, nie jesteście Britney Spears, nie jesteście Michael Jackson.
Nie!
Każdy ma swoją barwę, swój głos, tak? Wiem, że w Europie macie szkoły muzyczne. U nas nie ma szkół muzycznych, tak? Na wsi nie ma szkół muzycznych. My uczymy się śpiewać od urodzenia. Po prostu śpiewamy. Czym się różni śpiew afrykański od śpiewów europejskich czy innych? Tutaj dostaniecie nutę, dają wam Chopin, macie zagrać tak jak Chopin zagrał, tak?
Nie graj.
Potem dopiero zaczynacie tworzyć swoje. Albo dają wam piosenkę, która zaśpiewała, powiedzmy, Edith Piaf albo Madonnę i mówią, że to jest twoja barwa. To jest piękne to wszystko, bo to działa. Ale u nas my mamy inne zasady. My śpiewamy na zasadę wolnego krzyku. Chcecie zobaczyć? Tylko nie wystraszy się, dobra? Rozumiecie to? Po prostu nie zastanawiam się własną barwę, nie śpiewam z brzucha, tylko biorę oddech i stąd. Płuce po prostu wypuszczam. Tak? Nie zastanawiam się, jaką mam barwę, czy będę fałszować, czy nie, po prostu la, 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 tak? Jak pójdziecie na wsi w Afryce, zobaczycie, że babcie nasze, jak śpiewają, to nie zastanawiają się, czy mają piękną barwę, czy fałszują. Właśnie to jest to. Ja liczę do 3, wszyscy mówią głośno 4, ok? Raz, dwa, trzy! 4! To dlaczego tak nie śpiewacie? Przecież to jest słowo tak jak każdy. Teraz chciałbym, żeby każdy zaśpiewał swoją, żeby każdy używał swoją barwę. Tak jak mówiliście 4, tak śpiewacie. Nie szukajcie jakiejś tam nuty wysokiej, czy jakiejś tam melodia. Uuu, nie. Po prostu śpiewamy tak jak mamy naszą barwę, ok? I głośno śpiewamy z uśmiechem od serca. O tak, o, śpiewam, bo jestem. Ręce do góry! Atiko! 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 Ha, ha, ha! A kuku! Dobrze. Kochani, Teraz tak. Nauczę was być profesjonalistami. Jak widzicie na scenie jest 50 osób. Czasami gram takie koncerty, jak jest 50 osób na scenie. Jeden gra na perkusję, drugi na skrzypce, trzeci na jakiś tam fortepian i tak dalej. Ale to jest tak, że nie wszyscy grają cały czas. Czasami jest osoba, która ma mały instrument taki o, na przykład jak ten. Taki o, albo dzwonek, o. Czasami jest tak, że jedna osoba ma na przykład dzwonek i przez cały czas trwania koncertu nie gra. Trzyma dzwonek, to jest jego instrument, za to mu płacą. Godzinę czasu nie gra, półtorej godziny nie gra, 20 minut później, potem 5 sekund, jeden raz uderza. I koniec praca. Tak, ale trzeba umieć uderzać w tą sekundę, tak? To nie jest tak, że po prostu uderzasz byle gdzie, ale trzeba być dokładnie w tą sekundę uderzasz, ale za to płacą mu takie pieniądze jak nigdy. W ciągu 2 miesięcy może kupić nawet na ostatni model Mercedesa. Za to, że uderzył o jeden raz, tak? Trzeba umieć uderzać.
O, dobre.
Co chcę wam powiedzieć? Ale to nie są żarty, naprawdę tak to jest. Czasami są osoby, które grają tylko 2 nuty. Bam, bam, bam. I koniec jego pracy. Teraz tak, o co chodzi? Muzyka to nie jest, że grasz cały czas, o, byle co, o. Tak? To nie jest muzyka. Muzyka to jest to, że grasz tam, gdzie trzeba, ok? Tak jak na przykład teraz mówię, ty grasz, to nie jest muzyka, tak? Tak, bo ja teraz mówię, wy powinniście nie grać.
Ale nie gramy.
Nie gramy.
Tak. Muzyka gracze kiedy tam, gdzie trzeba. Czyli ja zaczynam grać na przykład, wy tworzycie w głowie. To, co tworzysz, grasz to ustami, tak? Jak widzisz, że dopiero pasuje, to dopiero zaczynasz to grać. Nie graj byle co, bo nie będzie pasowało w życiu. Pokażę. Na razie nie gracie, dobra? Pokażę wam, o co chodzi. Ja zaczynam grać, tak? A wy tworzycie. Najpierw tworzysz w głowie. Jak tworzysz, spróbujesz ustami. Na przykład teraz ja stworzyłem taki dźwięk. Taka, taka, da, tum. Nie gram dalej, czekam. Potem równo. Taka, taka, da, tum. Po 5 sekundach. Taka, taka, da, tum. Jak dopiero pasuje, dopiero gram to. Taka, taka, da, ka, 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 taka, taka, da, ka, K, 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 K. Albo na przykład tam, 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 tam. Czekam. I znowu próbuję, czy pasuje. Tam, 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 tam. Pasuje? I dopiero to gram. Tam, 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 tam. K, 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 K.